Niekoniecznie codziennie, niekoniecznie scenka w wydaniu dźwiękowym. Beata Krupska. Sceny z życia smoków. Zapoznajemy się ze smoczą muzyką. W środę rano smok Antoni i smok Wincenty Smok poszły na grzyby. Przez długi czas nie mogły znaleźć ani jednego dobrego grzyba. Spójrz, powiedział Antoni, same niejadalne. Borowiki, kurki, koźlaki. A tak bym zjadł parę pięknych czerwonych muchomorów smażonych na maśle. Albo muchomora szatana, byleby nie był robaczywy. Poczekaj, <laughs> wysapał Wincenty, obcierając czoło chustką, bo było bardzo gorąco. Smoki lubią takie rzeczy jak muchomory i różne inne paskudztwa. Są to ich przysmaki, po których bardzo szybko rosną i z pysków wydmuchują ogień. Po chwili znaleźli duże pole pełne pięknych muchomorów. Wincenty splunął ogniem z radości, a Antoni wypuścił nosem kilka kłębuszków czarnego dymu. Szybko nazbierali kosz muchomorów, usiedli pod dębem i ułożyli stos gałązek, żeby zapalić ognisko. Ułożyli grzyby na patelni, a kiedy były gotowe, zjedli je z apetytem. Położyli się na plecach, syci i zadowoleni, i zaczęli rozmawiać. Ciekawe, dlaczego, dlaczego ludzie nie lubią i nie jedzą muchomorów, zauważył Antoni. Bo, bo im szkodzą, stwierdził Wincenty. Eee, tam, mały ból brzucha jeszcze nikomu nie zaszkodził. O, bo im szkodzą bardzo. Oni mogą zjeść tylko muchomory raz, jeden raz. Potem już na nic nie mają ochoty. A, to co innego, zgodził się Antoni. W takim razie lepiej, żeby ich nie jedli. W lesie rozległo się głośne tupanie. Oho, mruknął Wincenty. Będziemy mieli gości. Na polanę wszedł smok. Miał różową grzywkę, długie fioletowe włosy związane na karku w ogonek, na szyi termos, a na ramieniu saksofon. Był spocony i bardzo niezadowolony. Spojrzał na oba smoki leżące w cieniu i spochmurniał jeszcze bardziej. Ile jest trzydzieści sześć razy trzydzieści sześć? Zaryczał ponuro. Nie wiem, bez namysłu odpowiedział Antoni. Tak, on naprawdę nie wie, dodał Wincenty Smok. Dobra odpowiedź! Zagrzmiał z zadowoleniem trzeci smok, usiadł na trawie obok nich i zaczął grać na saksofonie. Po chwili przerwał i powiedział. Możemy zostać przyjaciółmi. Zawsze przerażały mnie smoki, które wiedziały, ile jest trzydzieści sześć razy trzydzieści sześć. Taką wiedzę uważam za dowód braku wyobraźni. Ale my nie mamy wyobraźni, zaprotestował Antoni. Nie potrafimy sobie wyobrazić niczego, czego nie zobaczymy lub nie pomacamy. Trzeci smok pograł przez chwilę na saksofonie, a potem zapytał. A możecie sobie wyobrazić moją muzykę?
Eee, tego nie trzeba sobie wyobrażać. Przecież ją widać, mruknął Wincenty Smok. Jak zaczynałeś grać, to było widać pomarańczowe motyle skaczące po grubym, miękkim materacu. Potem zielone nietoperze opalały się w hamakach, a na końcu przyleciał łysy pies. Zakaszlał, wypił butelkę orężady i zaczął głośno się śmiać. I potem wszystko, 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 wszystko zniknęło. To prawda, tak było, potwierdził Antoni. Sam widziałem. Trzeci smok poderwał się na łapy, skłonił głowę tak gwałtownie, że aż mu różowa grzywka rozwiała się nad czołem i powiedział. Nazywam się Smok Zygmunta i mam zamiar zostać waszym dozgonnym przyjacielem, czy tego chcecie, czy nie? Oba smoki popatrzyły na siebie niepewnie. Dlaczego Smok Zygmunta? Zapytał jednocześnie. Smok Zygmunta usiadł i zagrał na saksofonie. Powietrze wypełniło się pomarańczowymi motylami i zielonymi nietoperzami, za którymi gonił łysy pies. Już byś przestał, warknął Antoni. Ten łysy pies mnie denerwuje. Smok Zygmunta przestał natychmiast. Łysy pies zniknął i smok zaczął opowiadać. Mój ojciec ma na imię Zygmunt. To raz. Kiedy się urodziłem, to byłem taki duży jak dzwon Zygmunta i głos miałem silny jak dzwon Zygmunta. To dwa. Więc moja mama nazwała mnie Smok Zygmunta. To trzy. A że jestem ukochanym jedynakiem, więc na tym się skończyło. To cztery, powiedziały razem oba smoki. Co cztery? Zdumiał się Smok Zygmunta. Nic. Dobra odpowiedź, stwierdził Smok Zygmunta i zaczął grać na saksofonie. Tym razem łysy pies pojawił się tylko na chwilę, ale zobaczywszy groźne spojrzenie Antoniego, zaraz zniknął. Na jego miejsce przybiegły myszy z różowymi brzuszkami, ustawiły się w pary i zaczęły śpiewać kołysanki. Kołysanki były takie piękne, że smok Antoni i Wincenty Smok od razu usnęły. Smok Zygmunta grał dalej, a po chwili pojawił się znów łysy pies. Tym razem pewny siebie, bo Antoni spał. Przyniósł ze sobą grzebień i zaczął czesać śpiewające myszy. Gdy uczesał już wszystkie, smok Zygmunta przestał grać, wszystko zniknęło i smok Zygmunta zasnął. Łysy pies co chwila wysuwał łeb z saksofonu i ciężko wzdychał, żeby pokazać, że jest mu bardzo smutno. Stary dąb szumiał nad smokami, a jego liście wyglądały jak zielone nietoperze.